Do wyborów jest coraz bliżej. Zobaczymy, jak to się zakończy, ale warto sobie przypomnieć, że obecnie Polska lub Rzeczpospolita lub Rzeczypospolita, tam jakaś cyfra może być, na przykład trójka, czy jakoś tak. A obecnie Pisowska Rzeczpospolita jest to zorganizowana grupa przestępcza, co jest bezsporne i być może wielu Polaków w Polsce i nie tylko przekonało się osobiście lub czasami pośrednio poprzez członków swojej rodziny, być może przez osoby najbliższe, że tak właśnie jest, że Polska to jest organizacja pisowska przestępcza. Mam nadzieję, że to jest mniej więcej zrozumiałe. Są to fakty, więc z nimi raczej dyskutować się nie da. Oraz ile cech faszystowskich ta organizacja przestępcza pisowska by miała, ok? To trzeba wszystko sprawdzić, przemyśleć, zastanowić się, ile różnych dodatkowych cech ta przestępcza pisowska organizacja by miała. Tam mogą być jakieś cechy faszystowskie i nie można niczego odrzucać, a dogłębnie sprawdzić to i ustalić, jak wygląda to w rzeczywistości. Dlatego jest dobrze wiedzieć, z kim albo z czym ma się do czynienia. Czy jest to jakaś pisowska organizacja przestępcza, lub ta organizacja może, ale nie musi być rozmodlona do jakiejś istoty, bo jest bardzo wiele różnych bóstw i bogiń, do których można oddawać różne praktyki medytacyjne, czy jakoś tak. Bardzo dziękuję za przyjęcie tego do wiadomości w skupieniu i w zrozumieniu, że obecne państwo pisowskie jest to zorganizowana grupa przestępcza, która działa dla swojego dobra, dla dobra wierchuszki i częściowo dla swoich członków, ale już być może nie dla dołów pisowskich. Powtarzam, być może już organizacja pisowska i wierchuszka nie działa za bardzo dla dołów pisowskich, ale dla wierchuszki pisowskiej i ich kumpli i kumpelek, tych najbliższych baronów różnych i tak dalej, ok? To od jakiegoś czasu można się dowiadywać o historii skoków, skoki, jaki tam był udział państwa pisowskiego, kto czerpał korzyści, jak widać wymierne to były korzyści w kopertach, te korzyści z polityków pisowskich najwyższego szczebla, a te koperty być może były przekazywane do najwyższej rangi funkcjonariuszy pisowskich już od być może początku, jak skoki zostały założone. Więc ówczesny PiS jako nowa władza, nowy narybek władzy, mógł być zasilany z tej kasy ze skoków, więc trzeba sobie uświadomić, kto stracił na tym, a kto zyskał. Przeważnie zyskuje wąska grupa tych, którzy jakiś system założyli, no a niewinni uczestnicy tego systemu, wpłacający pieniądze i tak dalej, mogli dostać w plecy, a poprzez wypłatę z Bankowego Funduszu Gwarancyjnego. Można sobie odpowiedzieć na pytanie, kto tak na końcu zapłacił za to na dole, że ktoś na górze właśnie na taką kwotę przekręcił system. Dlatego też warto dowiedzieć się wszystkiego o skokach i kto czerpał z tego korzyści. Okay? Kto ustawił system, jacy tam politycy byli i resztę sobie dopowiedzieć. Dlatego też bardzo proszę po raz kolejny przyjąć wiadomość, że obecne państwo pisowskie to jest zorganizowana grupa przestępcza od wielu lat. Okay? Załóżmy, że to jest 8 lat. Załóżmy. Okay? Obecnych 8 lat pisowskich trzeba się przyjrzeć pierwszemu PiSowi, bo to jest drugi PiS, a pierwszy PiS był przed wejściem do Unii Europejskiej. Tak, w tamtym czasie. Więc jak wtedy działał PiS i czy wszystkie decyzje były zgodne z prawem, czy też coś się doszukamy za panowania pierwszego PiSu. Ok? Dziękuję bardzo za uwagę.